Dawno, dawno temu w odległym królestwie żyła sobie sierotka Marysia.
Małgosia, nie Marysia, Małgosia!
Sierotka Małgosia, sierotka Marysia, to prawie to samo.
Prawie, ale z wielką różnicą. Małgosia.
Niech będzie, ale wracając. Małgosia była sama na świecie, dlatego musiała wędrować od wsi do wsi, od miasta do miasta, żebrać o schronienie. Sierotka miała piękne złote włosy i zazwyczaj ubierała się w czerwony kapturek. Nie miała nic, prócz szklanych pantofelków odziedziczonych po zmarłej matce. Sierotka marzyła o tym, że kiedyś pojawi się piękny książę na białym koniu i poprosi ją o rękę. I kupi jej nowe pantofelki, o rozmiar większy, bo od chodzenia do wsi do wsi, od miasta do miasta.
I do tego w butach na obcasie.
Proszę nie przerywać, właśnie miałam to powiedzieć. I do tego w butach na obcasie. W każdym bądź razie od ciągłego chodzenia bardzo, ale to bardzo puchły jej stopy.
Och, jak mnie bolą stopy od tego chodzenia do wsi, do wsi, od miasta do miasta. Tak bardzo bym chciała, żeby zjawił się książę na białym koniu i kupił mi nowe pantofelki. Albo może lepiej nie pantofelki, może lepsze byłyby kalosze.
Kom, kom, kom.
Precz głosie!
Patrzcie, to książę z ikrą! Za nim! Zaczekaj! I love you, książę!
To był książę? To był książę z Ikrą? Ten słynny książę zamieniony w żabę? Najprzystojniejszy mężczyzna dwudziestego pierwszego wieku według ma- magazynu Bravo Girl w rankingu najprzystojniejszych wyprzedził nawet Roberta Pattinsona, Justina Biebera i Zaca Efrona. Och nie, co ja zrobiłam?
Hopsasa, hopsasa, czyli zespół siedmiu królików. Do usług.
Przepraszam, przepraszam bardzo. Szukamy Królewny Śnieżki.
W starożytności może być też sierotka Marysia. Ta od... Hmm. O sierotce Mary... E, o, o sierotce Marysi, Marii Konopnickiej.
Ale to tylko marna podróba, więc my woleliśmy by jednak Królewnę Śnieżkę.
Kim jesteście?
My jesteśmy ufolutki, hopsasa, hopsasa, czyli zespół siedmiu ufolutków. Do usług.
A ty, jak się nazywasz?
Małgosia.
Co?
Marysia! Ty jesteś sierotka Marysia! Ta słynna sierotka Marysia!
Małgosia, nie Marysia.
Małgosia, Marysia, wszystko jedno. Ważne, że sierota.
A co ci się w ogóle stało?
Och, to był książę z ikrą.
Ten mężczyzna, najprzystojniejszy mężczyzna dwudziestego pierwszego wieku. Według magazynu Bravo Girl, ten w rankingu wyprzedził nawet Roberta Pattinsona, Justina Biebera i Zaca Efrona.
Ten sam, a, jego, a ja, ja go nie poznałam i chciałam w szklanym pantofelku. Nie wiem, co robił.
Posłuchaj, Małgosiu, chociaż niektórzy z nas woleliby wprawdzie poczekać na Królewnę Śnieżkę, jednak jako ufolutki, pretendujące do roli krasnoludków, nie przejdziemy obojętnie obok żadnej sieroty. Sama rozumiesz, musimy mieć własną sierotę.
To wiem. Może też okażesz się jakąś królewną. Z sierotami w bajkach często tak bywa.
A jeśli nawet nie, to gdy odzyskasz swojego księcia, na pewno zostaniesz królową, a królowa to nawet lepiej niż królewna.
Właśnie.
Dlatego pomożemy ci odzyskać księcia z ikrą.
Pomożecie?
Pomożemy!
Ale jak ja mu się tak pokażę w jednym pantofelku i jak znajdziemy księcia? Przecież nie, przeszuk- nie przeszukamy całych bagien w bajkowym królestwie.
Nie martw się. Wiemy, że dzisiaj w stolicy bajkowego królestwa odbędą się eliminacje do programu Mam Talent. Książę z Ikrą ma być tam na widowni. A o buty się nie martw. Tu niedaleko jest sklep Kota w butach. Ma u siebie najmodniejsze modele.
Kalosze też?
Kalosze, bambosze, co chcesz?
Witam wszystkich w nominacjach do programu Mam Talent, a to nasze jury. Małgosia Foremka! Agnieszka Kobylińska! I osoba, na którą wszyscy czekali, Jakuba Wojewódzka! W dzisiejszych eliminacjach zobaczymy sierotkę Marysię.
Małgosia, nie Marysia!
O, przepraszam, sierotkę Małgosię. Sierotkę Małgosię, która zaśpiewa piosenkę Widzę twoją twarz. Zobaczymy również królowę Elektrodę w Warczynie sąsiedniego Różowego Królestwa oraz Wilki dwa, które zatańczą balet. Do konkursu zgłosiła się babcia Czerwonego Kapturka w dyscyplinie Strong Woman.
Zobaczymy pięknego jego bestię, ekstremalną dyscyplinę, którą niewątpliwie jest wkładanie głowy w paszczę bestii. A przed państwem pierwszy uczestnik.
Chwileczkę, chwileczkę. Nie było żenującego dowcipu prowadzącego. Gdzie dowcip?
Racja, racja, proszę Państwa. Zanim przejdziemy do występów, tradycyjnie, jako prowadzący program opowiem dowcip. A więc... Prawda, że nie wolno być ukaranym za coś, czego się nie zrobiło, pyta Jasiu. Prawda, Jasiu, odpowiada nauczycielka. No to ja nie zrobiłem pracy domowej, proszę pani. Ha, ha, ha. Co? Mało śmieszne? Tak, nieważne. Ja nie muszę mieć talentu. Ja tu tylko pracuję. A przed państwem pierwszy uczestnik, babcia Czerwonego Kapturka.
Dzień dobry, babciu. Powiedz nam coś o sobie. Dlaczego zgłosiłaś się do programu Mam Talent?
Chciałabym zaprezentować Państwu podnoszenie ciężarów w swoim wykonaniu. Niedługo startuję w dyscyplinie Strong Woman.
Tak, tak. Widzimy, że z ciebie wyjątkowo silna kobieta.
Są kobiety pistolety.
A powiedz mi jeszcze, babciu, dlaczego masz takie wielkie uszy?
Żebym was mogła lepiej słyszeć, kochane.
A dlaczego masz takie wielkie oczy, babciu?
Żebym was mogła lepiej widzieć.
A dlaczego, babciu, masz takie wielkie ręce?
Żebym was mogła lepiej objąć.
A dlaczego, babciu?
Może już starczy tych pytań, czas!
W takim razie jeszcze jedno ostatnie pytanie. Powiedz nam, babciu, dlaczego masz taki wielki, brzydki pysk?
O mój Boże! Przecież to nie jest żadna babcia! To, to Pudzianowski w przebraniu!
Może wyprowadzić pana Pudzianowskiego dla babci jest niezgodne z
Najwyraźniej nie wystarczył mu występ w tańcu z gwiazdami.
Racja, wszyscy przecież wiemy, że babci czerwonego kapturka zjadł wilk. Mogliśmy się domyślić od razu.
Właśnie, właśnie, teraz zapraszamy Państwa na taneczne show tandemu Wilki dwa. Zapraszamy wilka, który chciał zjeść trzy świnki. I właśnie, drodzy widzowie, wilka, który zjadł babcię czerwonego kapturka.